Cześć, z tej strony Kryst i ty. Dzisiaj sobie zagramy w Farming Simulator 15. Jest godzina 5:55, czyli jest z rana. Przepraszam. Jest bardzo z rana. Jedziemy na to pole, bo żniwa. Zapowiadałem chyba na ostatnim odcinku. Na to pole jedziemy po prostu, więc bierzemy 30 i jedziemy. Dobra, jedyneczka, jedziemy tutaj powoli, tylko nie wiem, gdzie jechać, żeby ją zaparkować. Tu jadę, bo tutaj nie mam innego wyboru. Ale ciemno strasznie jest. Tutaj muszę tak zajechać. Tutaj będę musiał sypać. Burty, tak wszystko jest. Dobra. A plandeki nie dajemy, po co przyczepa przecież bardzo dobra. Tutaj jakoś musimy zmieścić bizonem. Bizon Z056. Poczekajcie, coś. Ciężko go wykręcić nim. Tak jak mówię, tutaj bardzo ciężko. Przejdzie, przejdzie. I kosimy. Boże, jakżem dziadojsko zaczął. Jedziemy z koksem. No i już się zbliżamy do 40 subskrypcji. Za niedługo będzie. 40 subskrypcji. Bardzo się z tego cieszę. No, mikrofon mam niezbyt dobry, no bo mnie ledwo co słychać. Nie wiem jak teraz, bo coś tam... Wiem, na wczorajszym odcinku za głośny była ten Ursus, za głośno była gra. Ta 30, o tamta. Ale dzisiaj już ściszyłem i powinno być dobrze. Więc się bardzo z tego cieszę, jak będzie dobrze. Pole jest nie takie duże. Tutaj kosimy. I sypiemy później na 30 i jedziemy do skupu. No to chyba na skupu nie w tym odcinku, bo do skupu trochę jest kilometrów.
Dobra, pojechamy. Pole duże nie jest, później to sobie z prasą może w następnym odcinku pojedziemy. No właśnie, jak wbijecie 5 łapek w górę, no to kolejny odcinek. Bo pod tym ostatnim ście wbili to 5 łapek w górę. No i się bardzo z tego cieszę. Już sobie tutaj pole jest takie, nie wiem czy duże czy małe. No ale sobie tutaj później z prasą muszę tam po tym pojechać. Tylko nie wiem czy... Nie wiem, naprawdę, nie wiem. Pojedziemy z prasą później. Poprasować w następnym odcinku może. Jak bijecie 5 łapek w górę, no i golfa trzeba dwójkę zawieść. No bo już stoi 3 dni, 4. To już jest dużo. Trzeba go zawieźć, żeby mechanik go zrobił. Lub sam go po prostu zrobię. Najlepiej. Nie wiem, olej damy nowy. Nalejemy. Klepać to klepać go nie będę, bo tam takie malutkie to. Tylko ten silnik. Wepcham go sobie i w następnym odcinku zobaczymy, czy go naprawię, czy nie. To odcinek nawet jak wbijecie 5 łapek w górę, to nawet odcinek będzie dzisiaj. Więc spoko. Bo jak oglądacie, to czego nie. Zrobię teraz odcinki, bo no, teraz będę regularnie odcinki. Chcę po prostu daily nagrywać. Przez cały miesiąc. Kiedy zacząłem to daily? Zacząłem niedawno. Zobaczymy, ile będę na daily. I co? Ja sobie chyba... Widzimy się chyba zaraz po... No zaraz się po prostu widzimy, więc... Ba, jak to wykoszę po prostu, to się zobaczymy. Cześć, znowu się widzimy i właśnie skończyłem kombajnować. Wyłączam, stawiam rurę i jadę. Po 30. O, nie, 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 nie. Ach, tyle przesypałem, bo miałem biegi jakieś. Nie mogłem zahamować i ładnie się pięknie sypie. 30 skacze.
No i to jest tyle. Schowajmy sobie rurę wydechową. <laughs> Nie no, żartuję. Tyle. Złożyła się. Jedziemy 30. Sobie jeszcze plandekę tutaj rzućmy na to. Tak. Tak, tak. Da się tak. I jedziemy sobie do domu powolutku. Damy sobie to do garażu. Tu pszenicę. Za to kokosów nie będzie, bo tu dużo nie ma. Ale. Czekajcie, bo tu nie wykręcę znowuż. Czekaj, tu na łąkę jadę. Dobra, jadę z powrotem. No, sobie tutaj wjechałem już. Odpinam sobie. Mało miejsca mam tu strasznie, ale wjechałem. No, 30 tutaj taka zmanewrowana, cała jakaś tu. Nie chce mi się do garażu nawet wjeżdżać. Niech se stoi tutaj. Nikt jej nie ukradnie przecież. A 60 to jest ładna, to ona musi tu stać przecież. Piękna jest. A Ursusa C28 w ogóle tutaj trzymam i nikt go nie ukradł. No szacun. O tyle, już 3 dni tu stoi na polu. 4. Dobrze, że nie podałbym do wydechu. Stoi po prostu sobie tutaj. Tu przewracarkę. Odpali? Odpalił. Jedyneczka. Jedziemy. Czekaj, co mi nie... Aha, dobra, jedzie. No i to by pasowało gdzieś tutaj wstawić w krzaczki, żeby nikt tego nie ukradł. Dobra, niech stoi tu już.
Traktor w sam raz do lasu. Obciążniki. Ków nie ma. Czy ma? Nie ma. No może do lasu nie jest najlepsze, ale 30 w sam raz do lasu. To sobie tutaj zajedziemy zaraz. Tu niech na razie stoi koło Golfa dwójki. Czyli jak Golfa dwójkę, to jak mówię, będę naprawiał. Tylko sobie cofnę, żeby tak w krzakach nie stał. Dobra. Golfa dwójkę będę naprawiał sobie samemu. Więc co? No to by chyba był już na koniec tego odcinka. Zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. No i co? No i siemaneczko, no cześć i pa. Czołem. Siemaneczko.